I słuchajcie, w tej geowłókninie, tam gdzie ma być posiana roślinka albo wsadzona, jak to woli, wycinamy takie e, nożykiem takie otwory. Mniej więcej co jakieś tam, w zależności od wymogów rośliny, co jakieś e, trzydzieści centymetrów. cztery, ja tu może mam trochę więcej. E, tak żeby, no bo ogórki wiadomo, że one się później rozrastają. On musi mieć też pole do popisu. Także ja robię to właśnie tak. O, i tu wsiejemy nasze ogórki.